Aktualnie na kanale trwa COPSowy tydzień, a to znaczy, że codziennie o 16:15 pojawiać się będą odcinki z tej gry. Więcej informacji macie na ekranie. Tutaj macie wspierających, dziękuję wam za to, że wspieracie. Przypominam o lajku i subskrypcji, jeśli chcesz być na bieżąco, a ja przechodzę do odcinka. O, na Legacy Ranked. Ciężko. Zobaczymy, jakie typy się tam trafią w teamie, nie? To jest najciekawsze. Mamy Nikolcie, jakiegoś Polaka, Oliwię, Kingę. Same kobiety. Jestem pewny, że to kobiety. Czy tam dziewczyny. Co myślicie, kobiety czy dziewczyny? A może nawet dziewczynki? Nie będę do nich gadał. Bo zaraz będzie afera P-wordowa. Jak miał pewny youtuber. Okej, szybko się zaczęło, wszyscy powbijali, jest super. I wygrajmy tym razem tę grę. Fajnie by było. Ciekawe, co będą pisać w ogóle te typy albo te typiary. Cześć. O nie! <laughs> Ciekawie. Piszą po polsku. Ciekawe, czy mnie kojarzą? Raczej wątpię, ale szansa jest. Elo Bogdan. <laughs> No to chyba mamy odpowiedź. <laughs> Elo Bogdan, co tam Bogdan? <laughs> Pozdrawiam Bogdana. Nikolcia, też mi się podoba. Ciekawe, jak Nikolcia ma na imię. Nie Szymon. Nie wiem czemu Szymon, ale może być Szymon. Uuu. O ja pierdzielę. Oho. O, już ekipa w pierdzielu. Dobra, jeden poszedł. No. No, Deagle to będzie słabe. O Jezu, jeszcze na daleko. No to fajnie. No, to było ładne z jego strony. Czy on tutaj siedzi ciągle? Czy poszedł? O cholera. Nice, dziękuję. O, trochę mnie wyrolował, nie będę kłamał. A już wiem, gdzie jest ostatni chyba. Znaczy przedostatni, przepraszam. O Jezu, ale zwaliłem to. O ja. Lag. Dobra, dawaj Oliwia. O, czułość widzę duża. Lepszy movement na pewno niż poprzedni teammateci chyba. A jeszcze zobaczymy. Jeden kill został. Widzę, że mózg pracuje chociaż u tej osoby. Nie tak jak poprzednio. Movement może nie do końca, ale nie będę mówił nic o movemencie. I'm Smurf. Ojeju. Ach, you bot. Oh. No dobrze, to jak jesteś Smurfem, to nas wykieruj, tak? Fajnie będzie. Kewa kupiłem, to nie był dobry pomysł. Grają, a Forsa grają, no dobra. Cholera, nie grałem PX-em chyba nigdy, wydaje mi się. <laughs> Zobaczymy, jak tym się gra. Pójdźmy znowu tutaj na B. Wiesz, jak oni mają karabinki komputerowe, to chyba to... Okej, to jest ciekawa broń. Chyba Kewa nie miał. Mi się wydaje, bo nie wierzę, że to tak dużo biło. O Jezu, dobra, kampił. Nie wiem, jak to się nazywa. No, posągiem w każdym razie. Dwóch zabiłem, jest okej. A na drugiej rundzie nice. No, ryzykowne, nie będę kłamał. A na tych rangach tak samo w CS-ie, nie? Na niższych rangach też widzą, że jest akacz, od razu kupują. Ja tam kupuję, jeżeli jestem pewny swojego skilla w COPSie. No nie jestem pewny w CS-ie. Chyba bardziej. Też nie do końca, nie? Ale na pewno bardziej jestem w CS-ie pewny, no bo jednak przegrane w tym CS-ie mam o wiele więcej. W ogóle na PC-cie mam przegrane o wiele więcej. No w COPSie no to ciężko mi się przyzwyczaić jeszcze, nie? Nie wiem, czy się kiedykolwiek Przestawię tak, żeby wbić sobie chociaż, no chociaż tą, nawet nie wiem, jak tu działają te rankedy tak do końca, ale no na przykład w CS-ie Global no nie jest jakiś super ciężki tak naprawdę do wbicia, szczerze powiedziawszy. Sam Global, Faceit level 10 na pewno jest cięższy. Cholera, kupię chyba, no dobra, niech będzie SG. Nie powinienem, wolałbym Akacza, miałbym wtedy granaty, ale zobaczymy, może to nas uratuje, ten dips z SG. Lepiej mi się strzela z Akacza ogólnie, wolę ten rozrzut, ale SG no jednak zadaje więcej obrażeń. Cięższe jest SG, cięższe mam na myśli, że... Oj, biega się wolniej, nie wiem, czy ucieknę. Kurwa, pierdziele. Taki randomowy flash poleciał. Cholera, nie spodziewałem się. Mam nadzieję, że oni coś pozabijają, no kurczę. No, Oliwia. Oliwia. Co ty robisz, Oliwia? Nikolcia, co to <laughs> O jest. Błagam, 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 proszę, co jest, kurwa. <laughs> Błagam, co się dzieje? Kupują czy nie kupują? Będę z nimi. Będę solidarny. SA58. Co tu się odwala na tych rankedach? Ach, ja się dziwię, że nie grałem tych rankedów. Myślę sobie, a czemu ja nie gram tych rankedów? Co może pójść nie tak? Już widzę, co może pójść nie tak. Wszystko! <laughs> Po prostu wszystko może pójść nie tak. Mam nadzieję, że flash nie poleci, bo się co najmniej wkurzę. Dobra, na hita. Co miał? Kurczę, tutaj... O Jezu, no nie, prawie się udało. Już klikałem guzik strzania, może bym chociaż raz trafił, to zawsze jest jakaś zaleta dla naszego teamu, dobra. Oliwia podplantowana, o Jezu, co to? O nie, Oliwia, co ty odpierdzielasz? Oliwko, proszę cię. Oliwko, która nie jest oliwką, proszę cię. Co ty, oj. <laughs> No, wow, wow, wow. Uf, idut, I am idut. Ach. Czy warto się wkurzać? Dobra, kupuję akacza. Flash smoke przyda się na pewno na wbite. Jak statystyki w ogóle wyglądają? Tak statystyki wyglądają. You spawn nub? What the fuck you doing? You spawn nub? Nie rozumiem. Znaczy pewnie chodzi o to mu, że kampi na spawnie, ale... Ach. O! Ała! O kurcze, pieczone! Instynktu, ładnie. Ojeju. Panie Flashu, proszę, proszę tak nie oślepiać moich teammateów. W ogóle w CS-ie na przykład zauważyłem tą jedną rzecz. W COPsie jeszcze nie mam i chyba nie wiem, czy będę miał taką pamięć mięśniową kiedykolwiek, ale w CS-ie na przykład nie mam problemu z tym, żeby jak ktoś mnie ofleszuje, żeby uciec w jakieś bezpieczne miejsce. W COPsie straszny problem mam z tym. Nie potrafię, jakby wiecie, tak wytrakować miejsca, gdzie mogę biec w momencie, kiedy dostanę tego flasha i uciec tak bezpiecznie. Nie potrafię tego zrobić po prostu. W CS-ie nie mam z tym żadnego problemu. No po prostu, nie wiem, no pamięć mięśniowa w CS-ie jest na tyle mocna, nawet po długiej przerwie, no bo zrobiłem sobie dwumiesięczną przerwę i pograłem sobie, nie wiem, może z 2 godziny i już potrafiłem praktycznie wszystko.
Że no... W sensie wszystko, co wcześniej potrafiłem, może tak, że no nie miałem jakiegoś większego problemu z tym, żeby sobie takie rzeczy ogarnąć, a tutaj to kurczę nie potrafię się tego nauczyć. Nie wiem, od czego to zależy, no nie wiem, nie mam bladego pojęcia. Znowu akacza kupimy. Czemu nie? Flash, jeszcze raz może flasher, oj, nie to. Flasher i smoke. Nikola Szmata, 0 killi i wyzywa. O, to niezła szmata. Mordo, chcesz 1 na 1, o Jezu, zawsze jak ktoś 1 na 1 chce, to już wiesz, że to problematyczna osoba. O, ale to weszło na farcie. O ja, ale to weszło na farcie. Oj, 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 oj. Kurde, zaklikałem się. No mój błąd, no niestety. O, już chyba zaczęli tak totalnie trollować. Mastera mam na głównym. Nikolcia, ty masz mastera na głównym? To ja mam chyba, nie wiem co, ale współczuję ci, Nikolcia. <laughs> Jeżeli nie potrafisz nic zabić w tej grze <laughs> i masz mastera na głównym. <laughs> Oj, ale się wyzywają bardzo, bardzo brzydko. Pani Kingo, która nie jest panią Kingą, proszę nie wyzywać. Bądźmy kulturalni dla ludzi. Mogę cię report. To są groźby karalne, Nikolcia. Nie rób tak, nie wolno. Nie reportuj! Jezu, Nikolcia, nie, tylko nie to! Dostanie bana i... A, założę sobie nowe konto. Czy coś. A poza tym i tak nie dostanie bana. O! A w ogóle, czemu ja nie patrzę, jak Nikolcia gra z masterem? Zobaczymy. Zobaczymy, czy mamy szansę na mastera. O, ej, to nie było takie złe, w sensie przycelowana na głowę, nie? No, Nikolcia, 2 kile. O, no proszę, coś idzie w końcu. Ale wcześniej to 0 fragów. Jezu, oni się będą kłócić, ale to jest głupota. Po co oni się kłócą? Ja nie rozumiem tej kłótni. O! A może to nie kłótnia, może to po prostu disconnect, bo laga dostał. O, connected? Uczmy się, jak się strzela z Uratio. O, jakaś nutka fajna weszła tutaj. Damy radę, czy nie damy rady? Powinien Ninja Defa zrobić, to bym się tak śmiał. Kurde, ta mapa i plaza to mam taki sentyment do nich ze względu na to, że chyba najwięcej przegrałem na nich, jak grałem w C-Opsa na PC-cie, jak jeszcze był. Były 3 mapy, jeżeli dobrze pamiętam, tylko ta trzecia to by musiała... A, ta lotniskowa mapa była jeszcze, to tak, to były czasy, a nie. Kurwa, kiedyś to było, panowie, teraz to nie ma C-Opsa. Jeden kill coś do mnie mówi, kurde, udało się mu wbić 3 fragi w jednej rundzie. Nieźle. No nie, no na końcu może być lepszy, dobra, zrobimy tak. Rzucę smoka, wiem, że nie powinienem, no bo przecież to ja raszuję. O Jezu, dobra, snajpereczka komputerowa. Przynajmniej popatrzymy, jak ktoś chyba umie grać. Nikolcia, zobaczymy, jak z Uratio strzelasz. Daj, Nikolcia. O, już z Uratio trochę gorzej. Bak. Tam bak, jaki bak, wystarczy zabić. Oj, Nikolcia, no z Uratio to ci nie idzie. Tam były nawet dobre fragi. Ale widać, że doświadczenie jakieś jest, nie? Pytanie, czy jest umiejętność wykorzystywania mózgu komputerowego i komórkowego. No. Jest frag, dobrze. Przydałaby się jeszcze paka, a nie kile, no ale skoro potrzebuję fragów, no to niech fraguje. Oj.
Ja nie pamiętam, czy tutaj był typek. O, był typek, proszę bardzo. O, tylko teraz nie tuptaj, Nikolcia. Proszę cię. A jak nie będziesz tuptać, to masz duże szanse, chociaż on chyba... O, usłyszał, no właśnie. Ale dobra, jest wygrana runda, okej. 2-5 dla nas. Zobaczymy, czy uda się wygrać. Nie wiem, czy ta mapa jest City, czy TT. Nie mam bladego pojęcia. Obstawiam. Kurde, nie wiem, co obstawiam w sumie. Ciężko powiedzieć szczerze, jaka ta mapa jest. Nie wiem, albo zobaczyć, kto na... jakby po jakich stronach częściej wygrywają. I potem sobie oszacować. Nie wiem, jak w Copsie. O Jezu, Nikolcia, proszę cię, nie bądź jajksem. To jest takie jajksowe w cholerę. A pójdźmy tutaj tym razem. Myślicie, że będzie uratio? Mi się wydaje, że tak. Ale nie ma na razie. O! Ojeju. No nie spodziewałem się tego totalnie. Szkoda, jakbym patrzył na prawo, to może by się udało. A może nie. <laughs> No nie no, robią z nami co chcą. Jak na początku stracimy z dwie osoby, to już jest po nas. The bridge inside vote to surrender. Never surrender, guys. <laughs> Muszę mieć materiał na YouTube'a, tak? Nie mogę się poddać. SA58? Oj, ciężko będzie. Jolo Deagle. Bot cię zrobił. O kurde. No nieźle. Jak to teksty chyba... No normalnie czuję się, jakbym wrócił do gimnazjum, może do podstawówki nawet. Oj. <laughs> Haha, ale bot jestem. Okej. Bardzo dobrze, Kinga. Jednego fraga mamy. Normalnie wyzerujemy im całą ekonomię, tylko problem jest taki, że nie. Ja osobiście uważam, że za takie wyzywanie, ale ogólnie, nie? Za wyzywanie się w trakcie gry powinny lecieć bany. Czemu? Bo kurczę, no co mogę powiedzieć? No nie chcę się tego czytać po prostu. W sensie to jest takie jajks totalnie, nie chcę się obierać żadnej strony, szkoda marnować czas, szkoda marnować dotyk <laughs> w urządzeniu w tym wypadku. Nie wiem, bez sensu to jest totalnie. Co to daje? I tak się nigdy nie spotkają, no chyba że się dodadzą do znajomych, twierdzą, że będą się wyzywać. Oj. O Jezu, dobra, tego się nie spodziewałem totalnie. No Jezu, ale oni wbijają. Nie, mi się wydaje, że oni premade'em grają, w sensie wiecie, że info sobie dają, bo... No tak to wygląda, nie? Równocześnie wbijają po prostu. Czy to jest coś złego? Oczywiście, żeby nie było, bo może to zabrzmiało, jakby to było coś złego. Nie, nie, to spokojnie, to nie jest nic złego. Nawet wydaje mi się, że w tej grze i tak samo w CS-ie i w LoLu, kurczę, ciężko się gra bez full premade'a. Dopiero chyba na tych najwyższych rangach da się coś zrobić tak naprawdę z tymi typami, które no nie grają premade'em, bo tak to ludzie nie myślą po prostu, mam wrażenie. Ja też tutaj w tej grze totalnie nie myślę. No ciężko było splantować, jak gość od razu zabił masa, no ale widocznie ty byś splantował z typem na plecach. This idiot stay cafe. Yes. No to jest akurat prawda. Nie wiem, czemu Nikolcia siedzi na kafe zamiast pomóc na planta. Oj. Nikolcia. Od tyłu cię zraszuję i będzie tyle.
No Nikolcia. Uhuhu, I'm bot. No, na tym ratio to szczerze Nikolci totalnie nie idzie. Z tego akacza no to o wiele lepiej szło. Postarajmy się być obiektywni. Ale Nikolcia jest strasznie irytująca. Jest takim człowiekiem, z którym nie chciałbym mieć raczej styczności na co dzień. Nawet na rankedzie nie chcę mieć styczności. O jest. A za to to powinny iść bany na rankedach naprawdę. Nie wiem, po co to ludzie robią naprawdę. To już nie wiem, śmieszy mnie to... O Jezu, dobra, zwaliłem to. Śmieszy mnie to, jak ludzie się strasznie irytują. Oho, po mnie. O, Oliwia awczy, miło. Hack? <laughs> No nie, no nie wydaje mi się, że hack, kurde, trochę reakcja trwa. Uważałem, że tutaj jest ta sama akcja co w CS-ie. Bardzo często oskarżanie ludzi o to, że ktoś cheatuje. I ludzie naprawdę strasznie nie potrafią rozpoznać smurfów. Czy chcemy surrendera? Jedna osoba u nas awczy. Wiecie co? Ja walnę surrendera. Nie jestem fanem walenia surrenderów, ale w tym wypadku wyjątkowym nie mamy szans, nawet jeżeli nie awczy. Your team has agreed to continue playing. Co? Osoba a co? What? Gościu awczy! Aha. Ta gra jest rozwalona w pół, co? Czy ja się chcę wychylać? O Jezu. Zacząłem stresować coraz bardziej. O Jezu. O, to niezły skanik. Znaczy tutaj to można było się dużo domyślić. Okej, zobaczymy, jak nam pójdzie po CT. <laughs> Szansa jest jakaś, zawsze. Może będziemy magicznie zajebiści. I push CT. Mhm. Widzę, że podzielone zdanie. Jeden pushuje, drugi camp hard, trzeci city camp. A po to city campić, kurde, no bez sensu. Będzie raszyk? Na razie nie. Tutaj też nie. O, fleszyk poleciał, może jeden. Od góry już są. Oho. Ja pierdzielę, co jest, kurde. Zawału dostanę następnym razem. No. Dobra, Oliwia, pokaż skilla. Wykeruj naszą grę. Oliwia. Oliwia, czemu strzelasz i zużywasz amunicję w magazynku? Oliwia? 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 Oliwia! Dobrze, Oliwia. Co mogę wziąć? P90, MP5. MP5. Niech będzie. Flash smoke. A, no camp? Okej. Próbowałem to robić wcześniej. Ale nie pykło. M4 kupił na start. Interesting tactic. Siedzą tutaj, słyszałem. Szurają. Czy ja chcę zraszować? To jest deduwa for me. Dobra. Czy to paka była? Nie. Chyba nie. Czy to paka? O kurde. Okej. Last have AUG to słabo. O, ale to nasz, dobra. Przydałby się ten AUG. O, słyszałem go chyba.
Dobra, poszedł. No i ładnie. Co to za smutna minka. Nie miałem zabijać? Przepraszam. W następnej rundzie się poprawię, nie będę zabijał. <laughs> Drop my auk? <laughs> Nikolcia, słuchaj, trzeba było zabić. Boże, ale ta Nikolcia jest irytująca. Naprawdę, no sorry, ale trzeba być przegrywem, żeby coś takiego robić. Albo to masa? Jeżeli... O, już zraszowali przez to, miło. To... Naprawdę, no coś takiego to powinno być banable, kurczę. Ja czy tu zajdzie? Team is brain dead. Masa, słuchaj. No Jezu, no i po mnie. No jest. Dobra. <laughs> Jeżeli rzucasz flesza swoim teammateom, no to wydaje mi się, że kalkulacja jest prosta i to ty jesteś trochę brain deaded. Piszesz, okej. Nikogo nie ma. Ciekawe. Już wiemy, gdzie są. A raczej gdzie jest. I zabity ładnie. Dobrze, Oliwia. 5-10! Ja pierdzielę, ale emocje! Prawie jak na zbieraniu grzybów. Lekki raszyk. O, to był błąd, to był kurczę błąd. Słabo, że... Zobaczymy, czy tak wyjdzie. Czekaj, czy coś trafiłem. Ktoś tutaj jeszcze nie. On plantuje, fuck, ale ja nie zdążę.
Bomb has been planted.
Ja pierdolę! Panie kolego, pomocniku. Czemu nie strzelaj ze mną? No oczywiście, żeby nie było, zwaliłem to totalnie też. Mogłem zraszować i nawet powinienem. Tu trochę się zlękłem. O Jezu, ale teleport. No i co on teraz będzie robić? Kinga? Kinga?
Breach wins.
<laughs> Idiotka. O nie. Ja tak nie powiedziałem. Tylko cytuję. 4000. Mógłbym coś dropnąć, ale jestem facet. Wszyscy tu są facetami. Paka. A, ale zwaliłem to. O, dobra. Wiecie co robię? Spierdzielam! O nie! Kurde, no. O Jezu, dobra, nie będę trzaskał tym iPadem, bo nie mam pieniędzy, żeby kupić <laughs> kolejnego. Chociaż chciałem, ale się zawahałem. Czy ja chcę się poddać? Bo tak, próbujmy jeszcze raz. A i tak już chyba nie wyjdzie. Trochę głupie jest to, że ten vote mania HUD i nie da się go klikać. Dziwne, strasznie dziwne, że coś takiego w ogóle jest. O cholera. One more? But where? O, ale farcik.
Wins.
Dropnę komuś, <laughs> nie chcę tym strzelać. Oliwia, chcesz? O, mam nadzieję, że... Jeszcze nie kupuję, zaraz sobie kupię. Mam nadzieję, że on pójdzie z tą uratio, z tym uratio. Poszedł, dobra, okej, to w takim razie mogę kupić. Jakby chcę trochę ekonomię przytrzymać, jakaś szansa jest, żeby dobić te parę <laughs> wygranych rund. No i kurde, no liczę na to, no liczę na to. Może się nie uda, może... Cholera, to nasz flash? Chyba wbijają. Chyba wbijają, fuck. O! O Jezu, IMIRR! Ach.
I report this team. Czemu ludzie to piszą tak, jakby to miało jakiekolwiek znaczenie? Co to zrobi? Masa, słuchaj. Nikogo to nie obchodzi, no one cares, naprawdę. Nawet bym o tym nie mówił, gdyby nie to, <laughs> że nagrywam odcinek, to po prostu bym zablokował czat pewnie. Nieważne, przegraliśmy znowu, kolejny ranked przegrany. Swoją drogą, jak chcecie zobaczyć poprzedni ranked, to po prawej na górze macie taki guziczek na kartę, możecie sobie go zobaczyć, jeżeli nie oglądaliście. I tyle, zapraszam jutro o tej samej godzinie, <laughs> kiedy opublikowany jest ten odcinek. Cześć!